Przyjeżdżając do kraju trzeciego świata, takim jak Gambia, przede wszystkim musisz pomyśleć o gotówce. Walutą Gambii jest dalasis, więc jeśli masz możliwość zamienienia złotówek już w Polsce na dalasi, mega sprawa, dużo Ci to ułatwi. Ale jeśli nie, nie ma problemu. Tak naprawdę w wielu miejscach tutaj znajdziesz kantory, czy też na lotnisku, czy w miejscach turystycznych. Polecam Ci zabrać euro lub dolary, a jeśli mowa o dolarach, zabierz ze sobą banknoty 50-dolarowe lub 100-dolarowe. Z jakichś dziwnych powodów tutaj te banknoty mają o wiele większą wartość. Gambia jest chaotyczna i przekonasz się już o tym na początku na lotnisku. Po wyjściu z samolotu pierwsze co będziesz musiał zapłacić podatek w wysokości 20 euro, 20 dolarów lub 20 funtów. Zapytaj o resztę. Jeśli nie zapytasz, to ci nie dadzą. Reszta powinna być w wysokości 4 euro. Później przejdziesz przez kontrolę paszportu. No i czas na odbiór walizek. Tutaj zazwyczaj to idzie pod górkę, mają tylko jedną taśmę, często 4 loty naraz i wszystkie te walizki wylądują na tej samej taśmie, więc nie zdziw się, jeśli twoja walizka zaginie na kilka dni, zazwyczaj później ją odnajdują. Po wyjściu z lotniska masz możliwość zamienienia waluty, czyli euro na dalasi czy tam dolarów. Znajduje się tutaj mnóstwo małych kantorów, jak ten za mną, więc jest taka możliwość, ale szczerze nie polecam. Tutaj zamiennik jest bardzo, bardzo mały i dostaniesz może o 5-6 dalasi mniej niż gdybyś zamienił w kantorze na mieście, czy w swoim hotelu, czy w innym punkcie. Masz tutaj również bankomaty, możesz wybrać pieniądze, wiadomo, gdy włożysz kartę, od razu będziesz wyciągał dalasi, nie złotówki, więc nie musisz się o to martwić. Jeśli chodzi o transport z lotniska, nie ma za dużej opcji. Nie ma tutaj autobusów, które zabiorą Cię do hotelu. Więc jedyna Twoja opcja to znalezienie taksówki. <laughs> Taksówki znajdziesz zaraz po wyjściu z terminala. Tak naprawdę wiele, wiele osób będzie Cię zaczepiać i pytać taksi, taksi, tutaj to jest norma, więc się przygotuj. Cena takiej taksówki do hotelu powinna Ci wynieść około 1200 dalasis. Jeśli chodzi o szczepienia, tutaj mowa o szczepionce na żółtą febrę. Takiego szczepienia nie potrzebujecie, żeby wjechać do kraju, ale już będziecie go potrzebować, żeby wjechać do Senegalu. A jak pewnie dobrze wiecie, Gambia jest otoczona z trzech różnych stron przez Senegal i Senegal ma safari, czego Gambia niestety nie ma. Jeśli takiej szczepionki nie będziecie mieć, a chcecie przekroczyć granicę z Senegalem, nie ma problemu tak naprawdę, ponieważ na granicy poproszę Was o zapłacenie 600 dalasi, czyli to jest mniej więcej 10 euro, nie za dużo. I nawet taką książeczkę dostaniecie.
Bez oczywiście szczepienia się. Więc ciekawie, ciekawie. Od października do kwietnia jest tu okres suchy, więc prawdopodobieństwo, że zachorujecie na malarię, jest bardzo małe. Jeśli chcecie się dodatkowo zabezpieczyć, to można sobie zakupić tabletki na malarię, które są dostępne tak naprawdę w każdej aptece. I będziecie je brać codziennie przez cały pobyt tutaj w Gambii. Mała uwaga, znam bardzo dużo osób, które te tabletki przyjmowały codziennie i później czuły mdłości. To jest skutek uboczny tych tabletek, więc jeśli zaczniecie wymiotować podczas pobytu tutaj w Gambii, wiadomo, udajcie się do lekarza, ale pierwsze, co wam lekarz powie, to właśnie, żeby te tabletki odstawić. W 90% wszystko wam przejdzie.